O ostatnich wydarzeniach w ratuszu, kiedy na jakimś spotkaniu, bo to nie była sesja, radni Platformy szarpali się z mieszkańcami, podjąłem inicjatywę, aby dokonać jakiegoś dialogu, żeby porozmawiać, jak rozwiązać te problemy, które dręczą naszą dzielnicę. Zaprosiłem na konwent seniorów przedstawicieli wszystkich ugrupowań. Dzisiaj na to spotkanie stawił się pan Dariusz Ostrowski z PiS, pan Marcin Korowaj z RDB, szef klubu RDB Wojciech Tumasz, również ja jako przewodniczący Rady, pan Filip Pelc, przedstawiciel radnych niezależnych koalicjantów Platformy, zgłosił, że dzisiaj nie może być, ale jest chętny współpracy, proponuje spotkanie w innym terminie. No niestety nikt z Platformy ani nie odpowiedział na zaproszenie, ani nie przyszedł, ani nie wyraził chęci dialogu. No w związku z tym dzisiejsze spotkanie nie mogło się odbyć, gdyż to głównie spór Platformy z mieszkańcami, resztą radnych jest motorem tych różnych niesnasek. My natomiast ponawiamy zaproszenie, prosimy, żeby Platforma również siadła do rozmów, żeby można było rozwiązać problemy dręczące naszą dzielnicę.